Stoimy w miejscu dawnych stajni królewskich.
Wylądowaliśmy na lotnisku Londyn Luton. Zmierzamy w tej chwili do hali. Jesteśmy po kontroli dowodów osobistych. Była chwila strachu, czy czasem do Wielkiej Brytanii już w tej chwili nie trzeba paszportów, które oczywiście są w domu. No ale okazało się, że wystarczył dowód osobisty, więc w tej chwili lecimy na pociąg i będziemy kierować się w kierunku hotelu. Szybka zmiana planów z pociągu na autobus. Wysiedliśmy z autobusu, idziemy teraz na stację metra i będziemy podążali dalej do hotelu. Mieliśmy bardzo ciekawą przygodę, gdyż nasz kierowca autobusu z dyspozytornią ustalał, jaki ma kurs, jak ma jechać, bo nie zna drogi. A druga ciekawa rzecz, kierowca był muzułmaninem i w trasie na pierwszym przystanku, jak się zatrzymał, to wyjął sobie swój osprzęt i zaczął się modlić. Jakieś to nowe doświadczenie, bardzo ciekawe. Jesteśmy w metrze, zmierzamy właśnie do Circle Line, aby udać się do hotelu.
Hej, chcesz zobaczyć świat jak my? Zostaw subskrypcję i naciśnij dzwoneczek, by nie przegapić żadnego z naszych filmów.
Napisz w komentarzu, co sądzisz, a jak film Ci się spodobał, to daj łapkę w górę.
Dzięki!
Dzięki! Dostaliśmy kilkupunktową instrukcję, jak dostać kluczyk. I mam kluczyk. To dotarliśmy, mamy kluczyk, wchodzimy do środka. Ok. No i miało być zaraz po wyjściu. Jest. No i dobra, wchodzimy do środeczka. A tak wygląda nasz pokój. Ciekawe, bo tutaj mamy łazienkę z wanną, co jest mega propsik. A tu mamy miejsce do spania. W mieszkanku jest jeszcze część wspólna, salon. Można sobie posiedzieć. I jest kuchnia. Proszę bardzo, z pełnym osprzętem. Pokój odebrany. Poszliśmy sobie na kolacyjkę, trafiliśmy do azjatyckiej knajpki. Wjechały przystawka, także będziemy konsumować i kończyć dzień.
Dzień dobry, wyszliśmy z hotelu. My teraz udajemy się na zwiedzanie, po drodze zjemy jakieś śniadanko, no i musimy kupić przejściówkę między brytyjską wtyczką a europejską, no bo nie mamy tylko z amerykańskiej na europejską. Ledwo wyszliśmy z hotelu i już udało nam się kupić wtyczkę w pierwszym z brzegu małym sklepiku spożywczym, takim nawet mniejszym od Żabki.
W dwusetnym roku naszej ery Rzymianie wybudowali mury, które miały bronić miasta. Ich fragmenty widzimy za mną. Jest to Wall of London. Tower of London. Budynek obronno-pałacowy, którego strzeżą strażnicy wraz z rodzinami, którzy w środku mieszkają. Jest to budynek, w którym znajdują się insygnia królewskie i klejnoty królewskie, a także liczne zbroje i broń. Został on wybudowany w jedenastym wieku przez Wilhelma Zdobywcę. Legenda głosi, że tak długo jak kruki mieszkają w Tower of London, tak długo monarchia brytyjska będzie istnieć. Z Tower of London przespacerujemy się do Tower Bridge. Jest to most w stylu wiktoriańskim. Jego cechą charakterystyczną jest to, że jest to most zwodzony. Dzięki temu, że przęsła unoszą się do góry, mogą przepływać pod nim ogromne morskie statki. Stoimy pod The Shard, trzystudziesięciometrowym biurowcem w Londynie, który został oddany do użytku w dwa tysiące dwunastym roku. Stoimy na London Bridge. Jest on często mylony z Tower Bridge. Jest to stalowo-betonowa konstrukcja, którą wybudowano w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku na miejsce dziewiętnastowiecznego mostu kamiennego łukowego. Za nami jest pomnik, który upamiętnia wielki pożar Londynu w tysiąc sześćset sześćdziesiątym szóstym roku. Pożar ten strawił wiele domów i zniszczył około dwie trzecie miasta. Jesteśmy na trzydziestym piątym piętrze Sky Garden. Tak wygląda widok z trzydziestego piątego piętra tarasu widokowego na Londyn.
Brytyjska logika. Na, do Sky Garden nie można mieć przykręconego zewnętrznego mikrofonu, ale nie ma problemów na to, żeby nagrywać i używać mikrofonu wbudowanego w sam aparat.
Za nami czterdziestopiętrowy biurowiec, który potocznie w Londynie nazwany jest korniszonem. Jest to taki budynek, który jest ekologiczny, czyli zimą się nie wychładza, latem się nie nagrzewa.
No to udało nam się wreszcie dotrzeć na śniadanie. Zamówiliśmy sobie tradycyjne angielskie śniadanie. No i dalej będziemy później po zjedzeniu ruszać. Dzisiaj śniadanko jedliśmy w Polo Barze. Polecamy.
Tak. Stoimy w miejscu dawnych stajni królewskich. Teraz to jest Trafalgar Square. Na jego środku znajduje się pięknie szumiąca w tle fontanna. Jest tutaj także pięćdziesięciopięciometrowa kolumna Nelsona, a także cztery cokoły, na trzech z nich znajdują się pomniki. Na czwarty nie znaleziono niestety już pieniędzy, dlatego też, e, cyklicznie zmieniają się rzeczy, które na nim stoją. Za nami Galeria Narodowa. Skupia ona dzieła malarzy głównie zachodnioeuropejskich z lat tysiąc dwieście pięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset. Obejrzeć mam, możemy tutaj między innymi dzieła Van Gogha. E, galeria ta <clears throat> ma charakter państwowy, więc zdarza się tak, że część wystaw jest udostępniona publicznie osobom zwiedzającym za darmo, jednak na większość wystaw należy jednak zapłacić pieniążki. Z Trafalgar Square maszerujemy aleją The Mall w stronę Buckingham Palace. Jest to aleja, która łączy te dwa obiekty. W trakcie świąt, niedzieli i uroczystości państwowej zamknięty tutaj jest ruch kołowy, więc można spokojnie spacerować jej środkiem. Czerwona powierzchnia The Mall przypomina czerwony dywan ciągnący się do Buckingham Palace. Pałac Buckingham. Rodzinna siedziba monarchów brytyjskich. Jest to największy pałac na świecie. Wybudowano go w tysiąc siedemset piątym roku. Ma on sześćset komnat, ponad dwieście sypialni. Jest to nie tylko miejsce zamieszkania królowej i jej rodziny. Co więcej, jest to miejsce, które ma bardzo duże znaczenie dla Brytyjczyków, jest dla nich symbolem Wielkiej Brytanii. Istotną informacją odnośnie tego, czy królowa przebywa obecnie w pałacu, czy nie, jest sztandar brytyjski. Jeżeli wisi do połowy masztu, wtedy królowej nie ma. Jeżeli wisi normalnie na wy-, pełnej wysokości, znaczy, że się królowa jest w pałacu.
Queen's Gallery to galeria sztuki, która mieści się w Pałacu Buckingham. Ma ona osobne wejście. Działa od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. W swoich zbiorach posiada dzieła sztuki, które są zgromadzone przez rodzinę królewską. Stoimy na tle Saint James Palace. Jest to najstarszy pałac w Londynie, mieszka w nim rodzina królewska i urzędnicy jej podlegli. Pięknie prezentuje się z zewnątrz. dziewiętnastowieczne Muzeum Victoria and Albert. Jest to muzeum, które jest największym muzeum, jeżeli chodzi o Londyn. W swoich stałych ekspozycjach ma cztery i pół miliona eksponatów, a okres czasowy, z jakiego pochodzą eksponaty, to pięć tysięcy lat. Za nami Mekka kobiet. Cześć! Cieszę się, że Ciebie tutaj widzę. Jeśli spodobał Ci się nasz film, daj łapkę w górę, zostaw komentarz.
Zasubskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek.
Jest to dla nas bardzo ważne, bo jesteśmy nowi na YouTubie.
Dzięki!
Dzięki!